Ziemia przygotowana, są nasiona, ale pogoda nie sprzyja, za bardzo wieje, trochę za bardzo, jeżeli chodzi o wysiew nasion, ale jakoś sobie poradzimy. Każdy orze jak może. Zanim zajmiemy się wysiewem, to Wam pokażę, co wymyśliłam. Posadziłam przesuszoną borówkę. Myślę, że spokojnie odbiję. Chyba ją przytnę, żeby ją trochę odciążyć. Tu wbiłam palik, za chwilę posadzę aronię. Trochę blisko borówki, ale chcę, żeby tutaj było większe zagęszczenie, żeby tutaj chwasty to mi zagłuszało. Posadziłam winogrono i z czasem kompostownik będzie zabudowany, zacieniony, więc będzie miało się po czym piąć. I chcę posadzić hyzopy lekarskie, tak żeby też zrobić fajny tutaj kwietny efekt, a poza tym no jest to zioło, pięknie kwitnie i dobrze oddziałuje na właśnie winogrono. Pod paletami wysiałam groszek pachnący trochę późno, ale może coś z tego będzie. Tak, tego orzecha trzeba będzie wyciąć, ale na razie go zostawiam, niech zacienia kompostownik. Trochę zacienia, ale lepsze to niż nic. To zostawiam, trochę przytnę, uformuję. No w końcu mirabelki na przetwory, na dżemy. Pyszne. Z czasem w następnych latach chciałabym, żeby to miejsce było obsadzone krzewami owocowymi, więc zaczynamy powoli nasadzenia i zacznę od aronii. Jak ustawiam ten krzew, to staram się tak ułożyć, żeby był w miarę równo rozłożony w kierunku południowym. Tutaj są posadzone dalie, ale jeszcze nie wybijają, nigdzie nie widać. Nie wiem, czy w ogóle coś z nich będzie. Trochę były przesuszone, jak je kupowałam. No nic, czekamy. Przygotowanie gruntu jest dosyć istotne. Mogłabym ułożyć kartony, zwilżyć je i nasypać ziemię z kompostu, czy wymieszać z ziemią z worka, czy samą ziemię z worka wysypać około 6, nawet 8 cm i na to wysiać rośliny jednoroczne. No ale zdecydowałam się na oczyszczenie ziemi. O, jeszcze gdzieś tutaj są te chwasty. Ła! Ten pasek ma około 2 metrów szerokości i długości z 4, 6, 7, 8 metrów. Na początku ziemia była przekopana i przy okazji wygrzebany perz, powój i jakieś tam inne chwasty. Ziemia odleżała następnie jakieś 3 albo 4 tygodnie i perz, pozostałe chwasty zaczęły odbijać i też zaczęły kiełkować z nasion. Więc wczoraj widłami wygrzebałam to, co trzeba było wygrzebać, dużo perzu. Zagrabiłam, też dziabką przejechałam. I jeszcze teraz trzeba będzie trochę przegrabić przed wysiewem. No i pora przygotować nasiona. Mam ich sporo, jak widać. Klęknę na tym. Ła! Teraz co zrobię, to podzielę sobie nasiona na 3 grupy. Wysokie, średnio wysokie i niskie. Ale ja jestem udana. Tutaj już zaczęłam opowiadać, rysować, a się okazało, że mam niewłączony aparat. Więc podzieliłam sobie w domu nasiona na 3 grupy. Niskie do 45 cm wysokości, od 50 do 90 i powyżej 90. I powyżej 90 to głównie słoneczniki, same słoneczniki. Znalazłam również mieszankę traw ozdobnych na suche bukiety, ale niestety wysokość tych roślin jest od 30 do 130 cm, I mogłabym je wykorzystać jako wypełnienie, połączenie między średnio wysokimi, niskimi i wysokimi roślinami, ale potrzebowałabym przynajmniej 5 albo 6 takich opakowań, a jest niestety tylko jedno, więc wysieję je przy murze. Oczywiście rośliny będę wysiewała od najwyższych, średniej wysokości i najniższe na przodzie rabaty. To, co mogłabym zrobić, to wyznaczyć sobie placki, przestrzenie, gdzie bym wysiewała poszczególne gatunki odmiany roślin. Na przykład oddzielnie maciejkę, oddzielnie kocanki, ale nie widzę w tym sensu teraz przy takiej pogodzie, bo i tak nasiona mi się wymieszają. Więc to, co zrobię, to nasiona na przykład roślin niskich, wszystkie wymieszam ze sobą. I tak samo pozostałe nasiona. Wyznaczając przestrzeń pod dane nasiona, mogłabym to po prostu narysować kijkiem albo wykorzystać do tego piasek, przysypać go do butelki. Właśnie próbowałam, pokazywałam to wcześniej, nagrywałam, znaczy myślałam, że się nagrywa, się nie nagrywało. Piasek jest niestety mokry, więc nie ma sensu tego robić. Ale jeżeli jest suchy piasek, to przesypujemy do butelki i wysypując piasek, zaznaczamy sobie obszary do obsiewania. Zacznę od roślin najwyższych, czyli słoneczników. I ich akurat nie będę mieszała, tylko będę wysiewała poszczególne odmiany w jednym miejscu. Mam tutaj dwa opakowania takiego samego słonecznika, więc ich nie wysieję razem, tylko rozdzielę na dwie, trzy może grupki. Tu już sobie wcześniej zaznaczyłam, że w tym miejscu wysieję najwyższego, żeby patrząc z tamtej strony fajnie wyglądało w kadrze. Tu sobie tak pomyślałam, że w tym miejscu wysieję ze 3 słoneczniki wyższe, żeby mi z tamtej strony kadrowo przysłaniało kompostownik. Dobrze, tu mam wyznaczone. Tak samo w tym miejscu, o, tych gruzów, kamieni jest tutaj multum. Przed wysiewem słoneczniki mogłabym namoczyć, wtedy by wykiełkowały szybciej, ale ziemia jest akurat tutaj nagrzana i wilgotna, więc szybko wykiełkują. Kurczę, najwygodniej bez rękawiczek. Do dołka wsypuję po 2 nasiona. Mniej więcej co jakieś 15-20 centymetrów. Namaczając nasiona słonecznika, miałabym też pewność, że to, co wysiewam, to mi wykiełkuje, bo te nasiona, które pływają na wierzchu, nie nadają się do wysiewania, nic z nich nie będzie. Teraz mam dwa opakowania tej samej odmiany. Przesypię sobie do jednego opakowania wszystko, żebym widziała, ile mam. Mogłabym wysiewać pasami, ale chcę je troszeczkę powyciągać i pozawijać, wtedy będzie to wyglądało bardziej naturalnie. Przez to, że kijkiem zaznaczałam sobie obszary, to widzę, gdzie było wysiane i teraz delikatnie zagrabię i udepczę. No i mam przestrzeń dalej do obsiewania. Te nasiona też wymieszam. Ale chyba nie wysieję wszystkich, bo nie mam w sumie miejsca. Aż tyle. Zresztą zawsze będę mogła dosiać. Pod murem, z tamtej strony dębu. Po ziemi grabkami jadę tą stroną, żeby zasypywać dołki, a nie wygrabywać nasion.
Udepczę. Trzeba poprawić linię. Jakby ziemia była sucha, było słońce, gorąco, to bym zaznaczała piaskiem, bo ziemia by szybko przesychała i bym nie widziała, gdzie jest zaznaczone, gdzie było obsiane. No ale dzisiaj przy takiej pogodzie jest ok. Pora na średnie i niskie. Wsypuję piasek. Wymieszam nasiona z piaskiem, żeby widzieć, gdzie wysiewam, ale też żeby bardziej równomiernie porozsiewać. I tak, na początek daję piasek, a następnie sypię w to nasiona. I teraz damy nasiona średniej wysokości, czyli to będą te. A, może Wam powiem, co wysiewałam. Nieśmiertelnik jedno opakowanie, Gailardia jedno opakowanie. To jest akurat bylina. I mogłabym dorzucić nasiona bylin, wtedy miałabym łąkę wieloletnią. A w następnym roku po prostu bym przepieliła chwasty i to, czego nie chcę, pozostawiła same byliny albo jednoroczne, które by się wysiały. Lwia paszcza. Na niektóre rośliny jest trochę późno, ale zobaczymy. Może coś z tego będzie. Onętek pełny, biały, haber wielkogłówkowy, jest to również bylina. No jak on by się tutaj przyjął, to by było fajnie. Cynia chryzantemowa, haber cesarski, dwa opakowania takiej cynii, daliowej, wytwornej, zatrwian. A, znowu cynia chryzantemowa i kocanki ponownie. I teraz mieszam. Piasek jest mokry, to może nasiona się trochę do niego przykleją i nie będą się rozwiewały. Najlepiej by było, jakbym sobie tutaj ustawiła jakiś karton, żeby osłonić od wiatrów i chyba tak zrobię. I tak, wysiejemy trochę tu. W niskich też zrobię placek średnio wysokich. Ok, zrobimy jakoś tak. I widać krawędź, gdzie będę wysiewała średnio wysokie rośliny. I w tym miejscu również, w tych niskich roślinach. Ponieważ trochę udeptałam, to muszę trochę wzruszyć ziemię grabkami, zrobić rowki pod nasiona. Przy okazji trochę kamieni wyzbieram jeszcze. O Jezu, moje plecy! Teraz nasiona podzielę sobie na pół. Ok, i zaczynamy w miarę równomierne wysiewanie. Wzięłam karton, żeby się trochę przysłonić, żeby mi nasiona nie rozwiewało. Ale to mi nic nie da tak naprawdę. Za mocno wieje i to z każdej strony. Ok, już widzę, że mam połowę, więc muszę troszeczkę rzadziej wysiewać, ale mam jeszcze połowę odsypaną i sobie zrobię dosiewkę. Kolejny mój trik jest taki, że biorę ziemię torfową z worka i zasypuję miejsca, gdzie były wysiewane nasiona. Torf chłonie wilgoć, przysłania nasiona, żeby nie rozwiewał ich wiatr, nie wydłubywały ich ptaki. I też dzięki temu, dzięki takiej posypce nasiona szybciej kiełkują. I teraz to miejsce sobie mogę udeptać i też widzę, gdzie były wysiewane. Staram się w miarę równomiernie rozsypywać, zasypywać nasiona. No i oczywiście udeptywanko. O, ale wieje. Poczekamy, przeczekamy chwilę. Fu. Mogłabym położyć tekturę czy jakąś płytę i tak udeptywać większe przestrzenie od razu za jednym zamachem.
Analogicznie rośliny niskie. Tym razem dałam sobie troszeczkę więcej piasku do pudełka, bo mam większą przestrzeń niż na rośliny średnio wysokie. A nasion chyba jest podobna ilość. Więc tak, używam maciejkę, lewkonia, nagietek lekarski, miks odmian. No, nagietek to spokojnie wykiełkuje. Dalia zmienna, gipsówka wytworna, znowu nagietek lekarski, miechunka, słonecznik teddy bear, gomfrena i słonecznik polinokola. Jak wysieję te nasiona i obsypię torfem, to jeszcze coś zrobię. Jak zwykle przedobrzyłam, ja to jestem udana. Przypomniało mi się, że mam nasiona łąki kwietnej. Otworzyłam opakowanie i tak po prostu po garści wsypnęłam, dosypałam do mieszanki nasion, no bo wydaje mi się, że jest ich trochę tutaj za mało. I jak sypnęłam, to się okazało, że w środku było opakowanie, gdzie były nasiona tylko roślin kwitnących, więc mam tutaj trochę nasion traw. No trudno, ale i tak mam w sumie nasiona traw ozdobnych do suchych bukietów, które będę również wysiewała, więc w sumie na jedno wyjdzie. I w sumie do tych niskich dodam trochę tu, trochę tu, trochę tu. Mieszu, mieszu. Przestało wiać, to muszę się pospieszyć. I teraz na dosiewkę jeszcze sobie poprawię tym, co mi zostało w pudełeczku. Jedziemy z posypką torfową. Niemalże skończone, ale to jeszcze nie wszystko, oprócz podlewania, bo oczywiście trzeba podlać delikatnym strumieniem, takim zraszaczem, żeby nie wypłukać nasion. I teoretycznie dzisiaj powinno padać i mogłabym nie podlewać, ale jest spore ryzyko, że jednak będzie to ulewa i zmyje mi torf i nasiona, więc delikatnie zwilżę wodą z konewki. Nie mam niestety tutaj jeszcze węża dociągniętego, więc muszę sobie radzić w taki sposób. Mam nadzieję, że moja robota nie pójdzie na marne i wykiełkują chociaż słoneczniki, bo się może okazać, że nasiona były stare. A jak wykiełkują same słoneczniki, to będzie oznaczało, że jest to pora posadzić tutaj krzewy owocowe i wylinowe zioła. Jak mówiłam, to nie wszystko. Chcę jeszcze wysiać nasturcję wysoką i niską. Niską to chyba sobie zostawię przy zagonach na warzywniku, a wysoka będzie fajnie mi się tutaj pięła na dole tych moich wysiewów. Więc mniej więcej co jakieś 30-40 centymetrów wrzucę po dwa nasiona. Przy hyzopach nie wysiewałam, no bo nie chcę, żeby mi coś je zasłaniało. Teraz muszę pilnować, żeby ziemia była z wierzchu lekko wilgotna, a przynajmniej ten 1 centymetr pod ziemią, żeby było czuć wilgoć, czyli częste podlewanie, i muszę podlewać do momentu, aż siewki będą miały pierwszą parę liści właściwych i już wtedy mogę zaprzestać podlewania. Ale dobrze się składa, bo pogoda w najbliższych dniach ma być taka pochmurna, trochę ma padać. Jeden dzień czy 2 dni ma być słonecznie, trochę cieplej, więc w te dni przyjadę i podleję. Na moim drugim kanale, który poświęcony jest tylko zagadnieniom ogrodowym, pojawi się vlog z ogrodu, co ostatnio działam, a jak rozważacie wysianie łąki kwietnej zamiast trawnika, to proszę, odsyłam Was do tego filmu. A tymczasem przyjemnej pracy i owocnej pracy w ogrodzie. Pozdrawiam.